Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam was dzisiaj w sklepie e, ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I co, dzisiaj mamy Chikę, e, tak ona się prezentuje, ma tutaj style, czyli pryzmatyczne pasy, królewskie pasy i ma też w okularach i maska łowczyni, e, i też ma na plecaku styl królewskie e, pasy, oczywiście skinek za tysiąc pięćset. Dalej mamy ostrze Aidy za osiemset, też ze stylem e, królewskie pasy. Dalej taniec kurczaka emotka za trzysta i zestaw Chica za tysiąc osiemset, człowiek ziutek za tysiąc osiemset, zimny znajo-, zimni znajomi za pięćset, Cuks za tysiąc dwieście, Miedzianosa za tysiąc pięćset, Pięść mocy za tysiąc dwieście, Żądło za trzysta, mm, Trinity z oddziału za osiemset, zestaw operacji czarna, e, Pręga za tysiąc sześćset, Pantera za tysiąc dwieście, Kieł Pantery za osiemset, Zew Pantery za pięćset, mm, Kolczasta Konwojentka za osiemset, Mistrzyni Maki za tysiąc dwieście, Spadowa za pięćset, e, Dzwonek Lamy za osiemset, powrót emotki w ogóle, Swawolne Podrygi za pięćset, Sparring z cieniem za dwieście, e, no i co, pakiet zadań awansu rycerza Omega, zestaw Scarlet Witch, Master Chief, Kait i Marcus, e, Kylo Ren, zestaw Skywalker, Żołnierz Sithów Rey Finn, Szturmowiec Imperialny Zorii Bliss, zestaw Łowca Nagród, zestaw Boba Fett, El Chapulin Colorado i zestaw W R. Także co widzowie, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, że zostawić sobie kozaczkiem łapkę w górę i oczywiście, żeby używać kodu Gileon w sklepie, jeśli będziecie coś kupować. A ja się z wami żegnam, siemaneczko.